Hejka, wybieram się właśnie do Warszawy i powiem wam, że jestem pierwszy raz od bardzo dawna przed czasem gdzieś. It feels illegal. <laughs> Dosłownie czuję się nielegalnie, będąc tutaj tak szybko. Bardzo mi zależało, żeby się nie spóźnić, dlatego że mam umówioną jedną wizytę w Warszawie, a później jadę do Oli spotkać się z nią i u niej też zostaję, więc bardzo chciałam zdążyć, ponieważ gdybym nie zdążyła na ten pociąg, to nie odbyłaby się moja wizyta. Zostawiłam już Fendi u rodziców i chyba nawet jestem dobrze spakowana, nie wiem, o co chodzi. Bardzo podejrzane, ale też nie spałam zbyt dobrze, bo zawsze jak gdzieś nie chcę się spóźnić, to budzę się przez cały czas, więc obudziłam się dzisiaj już przed budzikiem o 7:00. No i tak się kręciłam, więc stwierdziłam, że nie ma sensu, wstaję i tak, dziwnie. Bardzo dziwnie. <laughs> Słuchajcie, jestem z Olcią!
Wreszcie!
Ostatnio nawet widziałam jakieś ploteczki, czy Andzia There dalej się przyjaźni z Olą.
Potwierdzam.
Potwierdzam. <laughs> Ostatnio wam nie pokazywałam właśnie, jak byłam u Olci. A dzisiaj w końcu się wybrałam. I jesteś...
Na kolację. Co tam? Co robicie? Piąteczkę przybijacie?
Pozorów z Antoniną.
Antonina! Przybicie ci piąteczkę. Cioci, nie mi. Cioci.
Hejka, jestem dzisiaj u Oli i u Lukasa, który wyszedł. Ola się szykuje i zbieramy się na śniadanie. Często pytacie mnie o Olę, czy dalej się przyjaźnimy, więc jak najbardziej. Tylko powiem wam, że ja mam tak, że jak się z kimś spotykam ze znajomych, czy z internetu, czy nie z internetu, to ja bardzo rzadko nagrywam coś z nimi. W sensie jest mi jakoś tak dziwnie wyjąć telefon czy kamerę i powiedzieć, chodź, bo ja nagrywam vloga i chodź pokażemy, że jesteśmy razem. Ostatnio jak przyjeżdżałam, to w ogóle ani na stories nie nagrywałyśmy nic, ani do vlogów, więc teraz stwierdziłam, że trzeba się odezwać, trzeba powiedzieć, więc odzywam się i będę się ogarniać, idziemy coś zjeść. Wczoraj byłam na rozpuszczaniu ust, ale nie całych, żeby nie było. Ja powiększałam usta jakieś 2,5 roku temu, prawie 3 lata temu. W wyróżnionych stories na Instagramie znajdziecie takie wyróżnione zabiegi i tam macie zdjęcia moje z ustami naturalnymi po zdjęciu aparatu, bo powiększyłam od razu po zdjęciu aparatu właśnie zęby, usta.
I tego dnia zrobiłam właśnie zdjęcie takie przed zdjęciem aparatu, po zdjęciu aparatu, kiedy usta były naturalne i zaraz po zabiegu i tak dalej, tam cały jest w ogóle proces pokazany. Więc ja usta robiłam wtedy raz i nie dokładałam więcej, dlatego że po pierwsze ja bardzo puchnę rano zwłaszcza i widzę, że mi się bardzo woda zbiera w obrębie ust. Może będę się malować i będę gadać, żeby nie tracić czasu. Więc ja tych ust nie robiłam kolejny raz i powiem Wam, że też nie chcę po prostu. Takie są dla mnie wystarczające. One puchną same w sobie. No i kwas na przykład z tej strony, jak przygryzam w usta w ten sposób, to ja tutaj w ogóle nie czuję, żeby cokolwiek było, a z kolei tutaj z tej strony czuję, że jest tego kwasu dużo więcej niż tu na pewno. Tutaj naprawdę się czuję, jakbym miała swoje usta, a tutaj już czuję, że to nie są <laughs> moje usta w 100%. Więc wczoraj delikatnie mi pani Ania rozpuściła te usta, ale to dosłownie było jedno wstrzyknięcie i takie, wiecie, taka mała ilość, żeby nie zeszły całe, tylko właśnie, żeby ten nadmiar stąd zszedł. Na razie czuję, że te usta są takie bardziej miękkie pod zębami, jak tak właśnie przygryzam. Trochę czuję taki delikatny obrzęk. Jestem ciekawa, czy to coś da, taka mała ilość, ale mówiła, że powinno delikatnie zdjąć, więc zobaczymy. Nie wiem, ile czeka się na efekt, pewnie z tydzień. No i też pewnie jak ten delikatny obrzęk zejdzie, no to wtedy będzie najbardziej to widać, więc jestem ciekawa, dam Wam znać, czy coś to dało. Czuję na pewno, że to, co jest tutaj, jest takie bardziej gładkie, bo ja tak czułam troszeczkę grudki. No i tak jak mówiłam, ust nie planuję powiększać póki co. Tak jest okej. Nawet trochę żałuję, może nie, że żałuję powiększenia. Ojej, trochę przesadziłam z ciemnością podkładu. Kupiłam taki mikser, by the way, z NAM, który już nie wiem od ilu lat ktoś mi polecał i w końcu kupiłam, bo złapałam się na tym, że cały czas kupuję jakiś podkład w nowym odcieniu, a po co, jak mogę kupić sobie przyciemniacz i po prostu miksować ulubiony podkład z tym przyciemniaczem i on mocno przyciemnia, więc no nie, trochę mnie poniosło, słuchajcie. O, może w tą stronę się ustawię bardziej do światła. Więc ja ust nie planuję powiększać, ten efekt takich wielkich ust już trochę przestał mi się podobać, może tak to nazwę. I nie chcę mieć większych ust. Powiem wam, że ja nawet w pewnym momencie się zastanawiałam, czy by ich całkowicie nie rozpuścić i nie zrobić takiej lip lift, to się nazywa, że się wycina nadmiar skóry i dzięki temu usta są no nienaturalnie większe, ale wiecie, nie trzeba żadnych wypełniaczy robić, bo ja widzę, że te wypełniacze po prostu migrują wokół tych ust i nie podoba mi się to. Po prostu chciałabym nie wypełniać sobie już niczego na twarzy, żeby nie być taka puffy i tak dalej. Ja ogólnie mam tylko usta, jak coś zrobione, jeśli chodzi o wypełniacze, w reszcie twarzy nie mam żadnych wypełniaczy. Cieszę się, że nie uległam tej modzie, bo był taki moment, że każdy, mam wrażenie, robił sobie właśnie wypełniacze, czy policzki, czy brody, czy nie wiem, cienie te pod oczami, te bruzdy tutaj. Ja bardzo się cieszę, że jednak nie uległam temu, a bardzo się zastanawiałam kiedyś właśnie nad tymi bruzdami tutaj, albo gdzieś tam, nie wiem, właśnie pod oczami. Cieszę się dlatego, że teraz już wiadomo, że ten kwas tak naprawdę nie znika w ciągu roku.
Chociaż niektórzy dalej chyba w to wierzą, mam wrażenie. Tylko właśnie on zostaje na bardzo długo, nawet na 7-10 lat, tylko po prostu migruje w inne rejony twarzy. Na przykład jak robicie usta, to tutaj kwas migruje gdzieś w oku. Jak ktoś robił sobie policzek, to to zjeżdża niżej i macie wtedy tutaj to wypełnienie, a no tutaj nie chcemy być bardziej okrągłe, tylko raczej chodziło o policzki, więc ja się bardzo cieszę, że tej modzie nie uległam. No i właśnie z tymi ustami miałam taką rozkminę nawet, żeby właśnie nie usunąć i nie zrobić tego lip liftu, ale z kolei nie chciałabym mieć takiej blizny pod nosem. Może jak będę starsza, bo też z wiekiem opadają usta i właśnie ten zabieg też tak trochę odmładza dzięki temu właśnie wycięciu tego nadmiaru. Bo tak jak mówię, no nie chcę wypełniaczy. I ostatnio sięgnęłam po ten podkład, który nazywa się Power Fabric z Giorgio Armani i powiem wam, że wow. To jest naprawdę super podkład. Ja ostatnio bardzo, no praktycznie cały czas używałam takich tanich, jakichś z Eveline i tak dalej. Wiecie, że ja to lubię ten Better Than Perfect albo Wonder Match, ale powiem wam, że jednak ten podkład, on jest bardzo drogi, ale pięknie wygląda na twarzy, tak, nie wiem, tak jakby wygładza tą twarz po całości. Nie wiem, jak to opisać, ale naprawdę jest mega fajny. Podoba mi się efekt, ale żałuję trochę, że spróbowałam, no bo teraz chcę używać tylko jego. <laughs> A to znaczy, że on się po prostu szybko skończy. Rozglądam się za jakimś korektorem jasnym. Trochę pod oczy, żeby trochę rozjaśnić tą buzię. Mimo że wydaje mi się, że chyba jestem okej dopasowana, jeśli chodzi o odcień, bo ja już się dosyć opaliłam tutaj na ciele i tak cały czas mam wrażenie, że używam za jasnych podkładów, bo jest mi po prostu dziwnie, kiedy mam taką białą buzię, bo jej nie opalam i nakładam taki ciemny podkład, to mam takie, o Jezu, przesadziłaś chyba, ale później patrzę tutaj na ramiona, dekolt i jednak jest okej. Nie wiem, jak to w kamerze wygląda. Także polecam wam ten podkład. Jak się szukacie czegoś droższego i dobrego, to naprawdę on jest super. No dobra, zrobiłam sobie brwi i ostatnio robię je cały czas pomadą z Anastazji, która ma z 4 lata i zastygła, ale używam do niej czegoś takiego a la Duraline, akurat mam z My Secret i działa dalej, więc używam. I to jest odcień Taupe. I bardzo się też polubiłam z kredką z Benefitu Precisely My Brow, ale to jest ta wersja Detailer i ona jest cudowna. Słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, jak typowa <laughs> vlogerka, ale widzicie, ona ma taki bardzo mały, precyzyjny czubeczek i to trzeba chować za każdym razem, dlatego że jak tego nie schowacie, to to się łamie natychmiastowo. To jest bardzo takie małe, ale można sobie dzięki temu takie włoski fajne narysować na brwiach. No i teraz zrobię na szybko konturowanie paletą Facetune w wersji Glow, czyli tą, która ma rozświetlający róż od nas z Mexmo. Wzięłam też ze sobą róż, który uwielbiam i uważam, że jest bardzo niedoceniany, ale ja go też praktycznie w ogóle wam nie pokazuję, czyli Brazilian Soul z Mexmo, który jest, widzę, w czarnym cieniu, ale jakoś to ominiemy. I on jest przepiękny. Jest bardzo delikatny w sensie, jeśli chodzi o kolor, więc jest super dla tych z was, które się boją różu i nie używają różu, bo nie wiem, twierdzicie, że wam nie pasuje, to uwierzcie, że ten będzie wam pasował.
Widzicie, teraz jestem bardzo, bardziej opalona, ale i tak go widać. Zobaczcie, mega szybko to się nakłada. I na koniec trochę tego rozświetlacza.
Chciałam powiedzieć, że Pilates jest najlepszy.
No, na brzuch super wchodzi.
No. Nigdy nie miałam takich absów.
No.
Zobacz, jakie to jest twarde.
No, w ogóle jak poszłam... No, ale widać, widać, no. I powiem ci, że ja tak samo jak byłam na pierwszych, drugich, trzecich zajęciach, to miałam takie, Jezus, ja myślałam, że to będzie takie rozciąganie bardziej.
No.
A ona mi takie rzeczy robi, że... Super.
Fajnie, że masz indywidualne. No.
A ty jesteś za ile gotowa, Angeliko?
Ja już jestem.
No, przyjdziesz, to będę, nie?
Aha, dobra.
Wiesz, ten spacer trwa 5 minut, więc...
No to akurat oko skończę.
Schować ci pościel, żeby ona ci w tym nie spała, czy... Wyjebane.
Kobieta, koty śpią w mojej pościeli. Weź.
Zobacz na jej aparat i mikrofon.
Nie, nie ten, nie.
Nie podejmę tej dyskusji.
Tak, wycofuję się. <laughs> No jak ma się koty, to po prostu wszystko jest w sierści, nawet...
No, czy no, okej, moje koty śpią w łóżku, ale raczej tak okazjonalnie, nie śpią z nami. Bo one...
Nie, ja na noc zamykam, bo po prostu one się ganiają, ale generalnie nie jest w kwestii jakiejś higienicznej.
Tak.
Mam to gdzieś.
Moje niestety śpią zamknięte.
Jedynie poduszkę zawsze zabieram, żeby się nie kładły na niej, bo na przykład psy u Matiego nie kładą się na łóżku normalnie, tylko na poduszkę, dupskiem.
Tosia też, zabiorę ci tą poduszkę w takim razie.
I mówię, i syry takie brudne, wiesz, dupa brudna, wszystko brudne i mówię, leż na łóżku, ale może poduszkę to tak niekoniecznie, co?
I dupa. Wszystko brudne. Tosia?
O!
W końcu. <laughs> Słuchajcie, ja teraz się maluję moim ogryzkiem. Już takim ogryzkiem. Kupiłam nową kredkę, ale nie wiem gdzie jest. I to jest Golden Rose 504. Zawsze jak mam tę kredkę na ustach, to zawsze mam pytanie, co to? I to jest to. Bardzo fajne. Bardzo fajny produkt do ust z AA Wings. I moja paletka Nude Fantasy, którą właśnie kradnę Oli. No i co, użyję jakiegoś cienia w załamanie, kreska i tyle. Włosy jeszcze mi schną, ale tak to wygląda. Czyli jak zawsze. <laughs>
Kurde, ja się tylko
Da się to spauzować? Dziękuję.
To jest na żywo.
<laughs> Ja zamówiłam bajgla z jakąś taką jajecznicą. Ale wygląda fajnie.
A, soczysty!
No.
Mhm. Ola zabrała mnie teraz, nas w sumie, ale nie widzicie pozostałej ekipy, <laughs> na taras widokowy z widoczkiem na Wisłę, który jest darmowy. Więc jak jesteście w Warszawie, to możecie się tutaj wybrać.
I gdzie? Naprzeciwko elektrowni Powiśle.
Ja nie wiem, ja tu jestem turystą, proszę mnie oprowadzać. <laughs> Zapraszam. Przepyszne mamy rzeczy.
Tak, to jest bakłażan.
Bakłażan,
To jest rostbef, burrata, szparagi w tuńczyku i boczek.
burrata, szparagi i boczek. To co jemy?
Cheers.
Cheers. Ja kombucha. Nie piję alkoholu od jakiegoś czasu.
A ja bąbelki.
Jestem z siebie dumna. <laughs> No ładnie to pachnie ogólnie. Z jakim to jest sosem?
Tuńczykowym.
No właśnie taki vibe daje, ale bardzo dobra. Mhm. A to jest focaccia?
Tak.
To jest chleb z dupą.
Zupy?
Zwykły chleb po prostu.
Zwykły poziom.
Po prostu.
Usłyszałem chleb z dupy. Nie wiem, po czym poznałaś, ale rozróżniasz tak dobrze.
Nagrywam wam to wieczorem, ale właśnie wypadła mi plomba, którą robiłam w poniedziałek chyba.
Pokaż dowody, pokaż dowody.
Słuchajcie, plomba mi wypadła i mam ją w pojemniku. Nie wiem, o co chodzi. Mam dziurę w zębie. Ogólnie byłam u dentysty na początku tygodnia i dalej mi ten ząb boli, ale nie sądziłam, że chciałam jakby sobie wynitkować, bo pani kazała mi nitkować, więc nitkuję i coś mi wypada z buzi. Jest to kawałek plomby chyba, albo ząb. Mam nadzieję, że to plomba, a nie ząb. Moi drodzy, jednak update, jednak to jest ósemka chyba. I ogólnie dostałam info od pani, że no muszę wyrwać w trybie pilnym te 4 ósemki, ale no nie sądziłam, że pilne to jest dosłownie
Urwiemy dzisiaj.
tydzień i właśnie jedziemy do dentysty i się zastanawiam, czy mi to wyrwie dzisiaj, no nie wiem. Normalnie pół mi zęba odpadł. Nie polecam. Szukamy dentysty po nocy. I słuchajcie, to jednak nie odpadła mi chyba na pewno nie odpadła mi siódemka, bo stwierdziłam, że zrobię zdjęcie dla dentysty, że excuse me, ale twoja plomba mi wypadła.
Uważaj, do góry.
Jak policzyłam, to to jest ósemka, więc zaraz się okaże, że będą mi rwać ósemkę. A kazali mi nitkować zęby. Nie nitkujcie zębów, bo mogą wypaść. <laughs> Jak się okazuje.
Nie myjcie, szczoteczką sobie możecie naruszyć.
Nie, nie wejdzie.
Ale co za w ogóle... Ja ogólnie przyznam się szczerze, nie nitkuję zębów. No i pani powiedziała, zrobiłam w ogóle cały instruktaż nitkowania, że w ogóle do ósemek muszę nitkować, więc stwierdziłam, no dobra, przyłożę się. Pierwsze nitkowanie i mi ząb <laughs> odpadł.
Tu?
Nie polecamy.
What the fuck?
<laughs> Dramat.
Dobry wieczór.
No więc słuchajcie, wczoraj nie wiem, czy wam nagrywałam po wizycie, ale no pan powiedział, że chce mi wyrwać tę ósemkę, ale stwierdziłam, że warto go poinformować, że mam też okres. Jak się okazuje, w okres mi jej usunąć nie mógł, więc włożył mi, nie wiem, coś takiego zabezpieczającego i muszę się jak najszybciej udać do dentysty, do chirurga szczękowego na usunięcie tej ósemki. Ale powiem wam, że ma to tak obrzydliwy smak, że naprawdę już teraz nie będę odwlekać, bo jeszcze jeden dzień mogę z tym wytrzymać, ale dłużej chyba nie. Ale ogólnie mnie w ogóle to nie boli. To jest dla mnie zaskakujące, że to mnie w ogóle nie boli. Tyle z pozytywów. Idziemy coś zjeść i ja już będę uciekać do Olsztyna. Jak zwykle mi się coś na wyjeździe musi dziać. <laughs> Nawet do innego miasta. Ale na szczęście ani nie spuchłam, ani mnie to nie boli, więc nie ma dramatu.
Jak tam twoje gorzkie zęby?
Jest pysznie, ale na szczęście dostałam <laughs> słodzenie. Niestety już jadę do Olsztyna, ale wrócę tutaj pewnie niebawem.
Oby.
Grozisz czy obiecujesz?
Oby. Grożę. <laughs> Hejka, jestem już w Olsztynie, wróciłam wczoraj. W tle słyszycie Gunia, który intensywnie pije wodę. Boże, co za pragnienie, a ta woda tam stała. Tak, Guniu. <laughs> Bardzo się chciało pić, tak? No w każdym razie wróciłam do Olsztyna. No i słuchajcie, mam jutro zabieg usuwania ósemki. Jednej lub dwóch, zobaczymy, co powie pani. Co, kochanie? Co, kochanie? Zobaczymy, co powie mi pani na wizycie. Ogólnie moje ósemki wszystkie są wyrośnięte. Mają próchnicę i jak się okazuje, już jest ta próchnica no, w takim stanie, że no po prostu ta ósemka mi się wręcz ukruszyła przy... <laughs> O Jezus! Jaki dźwięk! Patrzcie na te stópeczki z tyłu, jakie to są słodkie stópeczki. Jaka to jest w ogóle kuleczka. Kulka Drakulka i te stópcie z tyłu. Boże, o już nie. Najsłodszy jesteś, naprawdę. Tutaj jeszcze Kicia przyszła, zobaczyć, co się dzieje. I Fendulka też przyszła się z wami przywitać. Więc boję się. Ogólnie jestem fatalnym pacjentem, ponieważ ja te ósemki miałam już wyrwać dawno temu i ja się wielokrotnie umawiałam tutaj do dentysty w Olsztynie na usunięcie. I ja za każdym razem to odwoływałam ze strachu przed wyrwaniem zęba. Ogólnie boję się dentysty, <laughs> muszę przyznać szczerze. I jeśli mi ząb dosłownie nie odpada albo nie boli, to unikam dentysty. Muszę się przyznać <laughs> do tego. I no, odwlekałam to jak mogłam i wydaje mi się, że no, wydaje mi się na pewno na niekorzyść, bo pewnie jak te zęby byłyby całkowicie zdrowe, to usuwanie byłoby pewnie łatwiejsze. A teraz trochę się obawiam, że ten ząb, który już się kruszy od nitkowania, uwaga, od nitkowania, Że on się ukruszy po prostu, jak pani będzie go usuwać, ale dobra, nie nastawiam się, będzie dobrze, nie będzie bolało, po wyrwaniu też będzie ok. Ogólnie bardziej się chyba boję tego procesu po wyrwaniu niż samego wyrwania, bo już miałam ostatnio znieczulenie po raz pierwszy, <laughs> jak mi robili siódemkę, no i faktycznie nic nie czuć, więc już mam takie okej, czyli pewnie nic nie będę czuła przy wyrwaniu, no ale ciekawe jak będzie później. Ogólnie mój humor dzisiaj jest taki... Z jednej strony się cieszę, jest piękna pogoda, dzisiaj Mateusz też wraca, bo był na kawalerskim, więc czekam, bo już jest w samolocie, nie mogę się doczekać, aż wróci, więc cieszę się ogólnie. Ale z drugiej strony mam do wyrwania te ósemki. W ogóle na głowie mam papiloty Mexmo w nowym kolorze brązowym. Zachęcam do zakupów, <laughs> tak by the way. Zawsze jak mam taki moment, że sobie mówię, nie, nie ogarniesz. Po prostu nie ogarniesz, nie ogarniesz i wszystko jest źle, wszystko jest nie tak. To wiecie, przypominam sobie, że po pierwsze ludzie na świecie śpią w jakichś lepiankach, nie wiem, w slumsach w Indiach. Żyją w piątkę na jednym materacu albo na kartonie. Ja nie mówię, że zawsze trzeba się porównywać do najgorszego, bo zawsze, zawsze ktoś będzie miał gorzej. No i to, że ktoś ma gorzej, to nie znaczy, że nasze problemy są nieistotne. To też trzeba pamiętać, bo można, wiecie, ze skrajności w skrajność trochę popaść. Ale zawsze sobie myślę, okej, może parę rzeczy nie poszło zgodnie z planem, może jest to moment, gdzie jest gorzej, gorzej się czujesz psychicznie, gorzej się czujesz fizycznie, nie wiem, pogorszyło się zdrowie, na przykład zęby i tak dalej, boisz się, że sobie nie poradzisz i tak dalej. Ale właśnie przypominam sobie, że ogólnie to nie mam źle, ogólnie jest naprawdę spoko. I kupiłam sobie ostatnio i właśnie teraz do mnie doszło, taki dziennik, to się nazywa The Gratitude Journal i kupiłam to za parę złotych na Allegro. Zgooglowałam w ogóle to teraz i wydaje mi się, że to chyba jest na bazie takiego popularnego dziennika robionego, który jest za jakieś 160 zł sprzedawany w Empiku i tam to się nazywa, nie chcę przekręcić, ale jest to łudząco podobne i wyskoczyło mi to po prostu i to kosztowało, mówię, no 20 zł może. No umówmy się, możemy spisywać sobie rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni w zeszycie. To nie musi być od razu dziennik za 170 zł, bo na przykład ja tak często mam, że miałam, czekajcie, że wiecie, że chciałam sobie zacząć spisywać jakieś rzeczy, czy jakiś prowadzić po prostu kalendarz i tak dalej, no to kupowałam sobie takie piękne, drogie jakieś planery z milionem różnych kartek w środku, które kosztowały 200 zł, a potem i tak tego nie używałam, więc jak mam wywalić teraz 200 zł do kosza, to wolę sobie kupić coś za 20 zł. To naprawdę może być zwykły zeszyt, cokolwiek. I chcę sobie to położyć na biurku, którego aktualnie nie mam, ale kupię je za jakiś czas. No właśnie, chciałam kupić biurko elektryczne, a A mam wydatki typu zęby. No i w każdym razie jest to taki dziennik wdzięczności. No i tutaj w środku to wygląda tak. Mamy tutaj do wpisania datę. Mamy jakąś motywacyjną notatkę na górze. No i wpisujecie sobie datę albo i nie, po prostu pierwszą rzecz, czyli jestem wdzięczny, wdzięczna za. Później mamy pytanie, co sprawiłoby, że dzisiejszy dzień będzie fajny. Ja wierzę w siłę tego przyciągania, bo widzę po sobie, że jak miałam negatywne nastawienie, wierzyłam sama już w to, że mi się nie uda nic i będzie beznadziejnie, to było <laughs> beznadziejnie. A jak tylko jakoś tak się ogarnęłam i zaczęłam sobie powtarzać, dasz radę, zrobisz to, jesteś zajebista, zawsze ogarniałaś, tym razem też ogarniesz, to wszystko ogarnęłam. I nie wiem, kiedy zatraciłam w sobie tę taką właśnie moc afirmowania, dlatego że jak byłam dzieckiem, byłam nastolatką, to naprawdę ja miałam tak abstrakcyjne cele. I jakoś zatraciłam to w sobie <laughs> w ostatnich latach. Nawet nie w ostatnich latach, w ostatnim roku. Nawet Mati mi powiedział, że jak mnie poznał, to byłam właśnie taka sky is the limit. A później miałam taki moment, że jakoś tak zaczęłam powątpiewać w swoje plany. Mati też jak przedstawiał mi jakiś pomysł, to miałam takie nie, nie, nie uda się, nie, nie ma to sensu, bez sensu. Więc czas wrócić do bycia that bitch. Andziu There. I mam nadzieję, że mi to pomoże. Rozgadałam się. <laughs> As always. A wiecie, co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć wam, że zrobiłam zakupy, jutro mam wyrywanie ósemki i przeszłam płynnie do takiego oto tematu. Okej. Okej. Idę coś zjeść, rozpakowuję zakupy spożywcze i jadę do apteki. Hejka, mamy kolejny dzień i za pół godziny mam wyrywanie ósemek. No i tak, słuchajcie, nie przygotowałam się za bardzo. Miałam i sok ananasowy pić, bo ktoś mi polecał, i takie tabletki. O, lampka mi się rozładowała. I takie tabletki Aescin zażywać, które też pomagają na obrzęk i tak dalej. Ja je zażywałam przed operacją nosa, ale oczywiście nie zajechałam wczoraj do apteki, później zaczęłam sprzątać. No i miałam takie, dobra, jeszcze tylko to sprzątnę, jeszcze to i zaraz pojadę i patrzę na zegarek, a to 24. No i są całodobowe apteki, ale stwierdziłam, że już olać to, co będzie, to będzie, więc bez żadnego <laughs> przygotowania specjalnego. Umyłam zęby, wzięłam z zamrażarki takie okłady chłodzące, takie kompresy, bo akurat miałam. I tyle, i nic specjalnego więcej nie robiłam, także uciekam i widzę się z Wami po zabiegu usunięcia ósemek. Minęła godzina od wyrwania ósemki. Dalej czuję znieczulenie. Wydawało mi się, że już może zeszło, ale dalej je czuję. Pierwszy raz miałam też takie znieczulenie. Byłam już gotowa na znieczulenie, takie jak ostatnio, czyli dziąsło.
Aż tu nagle pani mówi, że robimy teraz znieczulenie od strony podniebienia i to było dziwne. Chyba póki co najgorszy jest taki posmak krwi w ustach. Ogólnie wszystko było bezbolesne totalnie, ale ja się strasznie zestresowałam, ja się strasznie boję takich rzeczy, więc naprawdę byłam tyle od ataku paniki pod koniec i prawie zemdlałam, ale wszystkie panie były przemiłe, wspierające. I jak powiedziałam, że jest mi słabo, to mnie położyły na fotelu, żebym mogła sobie dojść do siebie. Samo wyrywanie jest takie dziwne, ale tak jak mówię, w ogóle nie boli, nawet w 1%. Aktualnie też mnie nic nie boli, ale jeszcze trzyma mnie na pewno znieczulenie. Wzięłam przeciwbólowy, bo pani powiedziała, że warto wziąć właśnie sobie już zawczasu. No i idę chillować. Na razie nie spuchłam. I tutaj jeszcze, słuchajcie, moje inwencje twórcze, czyli opaska taka na włosy zwyczajna i kompres chłodzący zawinięty w papier, bo nie chcę mi się przez cały dzień siedzieć, trzymać tego, mam jakby ciekawsze zajęcia niż trzymanie. Pójdę, może pomontuję film, ogólnie chcę mi się żreć już, ale nie chcę się z tym spieszyć, bo słyszałam, że można sobie zrobić taki jak suchy zębodół, czyli jak wypadnie wam ten skrzep z miejsca wyrwania, to już ten skrzep się nie zrobi ponownie, bo już krew przestanie lecieć i ponoć to zarąbiście boli, więc bardzo bym tego chciała uniknąć. No i czytałam, że właśnie aby się tak nie zadziało, to lepiej się nie spieszyć z jedzeniem, z piciem, żeby go nie wypłukać. Także ja na spokojnie sobie z tym poczekam. Jeszcze myślę, że z 4 godziny to na pewno. Wolę, wiecie, nie jeść niż sobie narobić później gorzej z tym miejscem. I jeszcze jedna fajna informacja, którą od Was dostałam, to żeby takich musów w tubkach, bo kupiłam sobie takie musiki, nie zasysać, bo można właśnie zasysając też oderwać ten skrzep. Także bardzo dziękuję Wam za tę informację, bo ja na bank bym ten musik sobie właśnie tak zassała, a tak sobie będę łyżką po prostu aplikować do buzi, albo przynajmniej tak wyciskać i nie zasysać. Zobaczymy. Mamy godzinę 17 prawie, wyrwałam ósemkę około 12:30. Znieczulenie już mi zeszło, nie spuchłam jakoś znacząco, tak bardzo delikatnie. Ból bardzo delikatny. Pół godziny temu w ogóle nie czułam, teraz mam taki ból. Nawet nie wiem, jak wam to powiedzieć, jakby mnie tak ćmi, jak mnie ćmi, kiedy mnie boli głowa. I to tak lekko. Więc to nawet nie jest jak migrena taka mocna, tylko się taka się czuję, jakby mnie bolała głowa, a może boli mnie głowa i po prostu to się tak połączyło, ale właśnie tak czuję, że tutaj mnie boli, trochę przy uchu właśnie i piję aktualnie zimną maczę i staram się pić tylko jedną stroną, żeby tego skrzepu nie wypłukać z buzi, także tak. I słomki nie są zalecane. Myślałam, że właśnie będę korzystać ze słomki, a słomki są niezalecane, więc piję normalnie. Tylko tak przychylam właśnie głowę na bok i takimi małymi łyczkami sobie popijam. Przyszły moje plakaty, które sobie zamówiłam przez internet i stwierdziłam, że pozmieniam właśnie plakaty w moich ramkach, bo już mi się znudziły, już mam je od kilku lat i nie, trzeba czegoś nowego nam tutaj, więc stwierdziłam, że Może się tym teraz zajmę. Miałam montować film, ale jakoś chyba nie mam vibe'u na to teraz. To jest w ogóle plakat przedstawiający plażę, która jest na Krecie. I to były moje pierwsze wakacje w życiu za granicą, czyli właśnie Kreta. I jak zobaczyłam właśnie ten plakat kiedyś, to stwierdziłam, wow, pięknie tam było i chciałabym mieć to na ścianie. I jest pięknie, ale wiadomo, że już starczy. Że czas na coś innego. I zamówiłam sobie z neta, z różnych jakichś takich randomowych stron. I tutaj mamy pierwszy plakacik, mega fajny. I staram się tego nie pognieść. Poprzecinałam jednak te boki, bo nie dało się tego ułożyć ładnie, tak żeby się nic nie falowało. Sprawdźmy. Ogólnie jest spoko, tylko że kłaczek dostał się pod spód, więc muszę po raz czwarty <sighs> tam zajrzeć do środka. OMG! Ten plakat już fajnie dopasowałam, nic się nie marszczy. Z kolei tutaj nałożyłam plakat na inny plakat, tylko odwróciłam go tyłem. I jak widzicie, tam jest taki zaciek, więc to jest do poprawki. Ale włożyłam to tak dosłownie na chwilkę, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Stwierdziłam, że pójdę w takie beżowo-zielonkawe klimaty, jeśli chodzi o plakaty, oraz w coś bardziej takiego różowego, kolorowego. W biurze chyba tak sobie bardziej kolorowo zrobię, ale jeszcze zobaczę. No i tak, a z tyłu oczywiście są rzeczy na wyprzedaż, także nimi się nie przejmujemy. No mega cute.